Wiadomości z Małopolski.
W Tarnowie odbył się finał 45. edycji ORLEN Polish Open o Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w Badmintonie. W arenie Jaskółka rywalizowało 434 zawodników z 47 państw z całego świata. Cieszę się bardzo, że województwo małopolskie jest partnerem strategicznym tego wydarzenia, mówiła Marta Malec-Lech z zarządu województwa.
Na pewno duże wydarzenie, jeżeli chodzi o liczbę uczestników, bo ponad 400 sportowców z ponad 40 krajów świata. Więc to jest na pewno coś wielkiego dla Tarnowa, dla promocji tego regionu, dla promocji w ogóle Małopolski, bo przecież jesteśmy w przededniu Igrzysk Europejskich i też tam badminton będzie. Więc bardzo się z tego cieszę, że właśnie tutaj możemy uczestniczyć w tych rozgrywkach.
Rywalizację zawodników w Tarnowie obserwował m.in. Marek Krajewski, prezes zarządu Polskiego Związku Badmintona.
Mieliśmy zawodników z miejsc rankingowych drugiej, trzeciej dziesiątki na świecie, więc to wszystko jest jakby razem i organizacyjnie, i sportowo z tego, co słychać zewsząd, bym powiedział, bo nie jestem, wiadomo, że obiektywny jako organizator, ale miło słyszeć jakby wiele takich słów pochwały na temat tego turnieju.
Honorowym patronatem wydarzenie objął Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego.